Stwierdziliśmy z mężem, że to już jest ten czas najwyższy, żeby się pożegnać z kopciuchem. No już naprawdę był to ostatni dzwonek. No i wtedy zaczęliśmy poszukiwania odpowiedniej firmy, która nam to wszystko wykona. Od początku kontakt z firmą GreenMAX był bardzo fajny, bardzo miły, łatwo go było nawiązać. No i też doradztwo to, którego nam Państwo udzielili, było <laughs> też bardzo fachowe. Od podpisania umowy do wykonania minęły jakieś dwa albo trzy tygodnie. Mamy zamontowany kocioł na pellet. To jest po prostu wszystko samodziałające. On się jakby sam rozpala, sam się napełnia i sam też się czyści. Wystarczy tylko raz w tygodniu dosypać tego peletu. Ja to się śmieję do męża, że w ogóle jakbyśmy kotła w domu nie mieli. <laughs> Po prostu tyle, że jest ciepło. Jeżeli chodzi o dofinansowanie z programu Czyste Powietrze, no to jakby firma też się kompleksowo tym zupełnie zajęła. Podpisaliśmy tylko upoważnienie dla nich i oni już w naszym imieniu działali. Dostaliśmy po prostu dofinansowanie na, na konto bardzo szybko. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia nad tym, czy skorzystać z usług firmy GreenMAX, to ja bardzo serdecznie polecam. Moim zdaniem to jest właśnie solidna firma.